Bycie zawodowym piłkarzem, który chce grać z najlepszymi na świecie, wymaga niezwykle wiele wyrzeczeń oraz poświęceń. Wymagana jest restrykcyjna dieta, dbanie o zdrowie, kompletną regenerację organizmów i tak dalej, i tak dalej. Mógłbym tak naprawdę wymieniać tak w nieskończoność. Oczywiście nie zawsze jest łatwo utrzymać się w swoim postanowieniu. Czasami z pomocą przychodzi wiara, której wielu piłkarzy się nie wstydzi. Należą do nich z pewnością piłkarze mistrza Niemiec, którzy nie bali się odmówić pewnej prośbie. W dzisiejszym odcinku odpowiem wam na pytanie, dlaczego piłkarze Bayernu Monachium odmówili zdjęcia z piwem. Zapraszam do oglądania. Mowa o dwójce piłkarzy, którzy niedawno wzmocnili mistrzów Niemiec, Sadio Mane oraz Noussair Mazraoui. Senegalczyk do drużyny Bayernu Monachium trafił z angielskiego Liverpoolu, natomiast Marokańczyk przyszedł z holenderskiego Ajaxu Amsterdam. Co wspomnianych zawodników łączy oprócz tego, że pochodzą z Afryki? Zarówno Mane, jak i Mazraoui są muzułmanami. Gorliwi wyznawcy tej religii w życiu doczesnym nie mogą spożywać ani pokazywać się z tym procentowym napojem. Wino oraz wszelki alkohol bądź środki odurzające są po prostu zakazane. Jednak pomimo tego Mane i Mazraoui postanowili wziąć udział w tradycyjnej sesji zdjęciowej, aby nie izolować się od swoich nowych kolegów z drużyny. Zostało to bardzo pozytywnie odebrane przez kibiców Bayernu Monachium, którzy zauważyli poświęcenie nowo nabytych piłkarzy. Nie od dziś wiadomo, że Bawaria jest symbolem piwa. Tam jest ono nawet spożywane do tradycyjnego śniadania złożonego z precla ze słodką musztardą oraz wspomnianego piwa. Senegalczyk i Marokańczyk z pewnością muszą cały czas mieć się na baczności, aby nie wsiąknąć w klimat Monachium. Co ciekawe, nie jest to pierwsza sytuacja, w której Mane odmawia jakiegokolwiek kontaktu z alkoholem. Miało to miejsce jeszcze za czasów jego gry w Liverpoolu. W lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Liverpool triumfował w rozgrywkach Carabao Cup. Pokonali wtedy Chelsea, ale dopiero po rzutach karnych. Seria jedenastek zakończyła się wtedy wynikiem jedenaście do dziesięciu dla The Reds. W trakcie fetowania na wideo wyraźnie widać, jak Mane mówi coś do swojego klubowego kolegi Takumiego Minamino. Jak się później okazało, został on poproszony o to, aby ten nie oblewał Senegalczyka zawartością butelki. Oczywiście prośba Sadio została uszanowana i wysłuchana. Senegalczyk jest bardzo gorliwym muzułmaninem. Sportowe obowiązki absolutnie nie przeszkadzają mu w tym. Jakiś czas temu do brytyjskich mediów trafiło nagranie, na którym Mane własnymi rękami sprząta łazienkę w meczecie Al-Rama w Liverpoolu. Sadio w jednym z wywiadów przyznał: religia jest dla mnie bardzo ważna. Szanuję reguły islamu i modlę się pięć razy dziennie, zawsze. Senegal to w dziewięćdziesięciu procentach muzułmanie i może dziesięć procent chrześcijan, a wszyscy żyjemy obok siebie w harmonii, jak przyjaciele. Mój najlepszy przyjaciel Luke był chrześcijaninem i zwykle odwiedzaliśmy się u siebie w domach. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry FootballTeam. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.